Szanowne panie, szanowni panowie, spotykamy się dzisiaj, aby u progu nowego 2020 roku porozmawiać o tym, co w ubiegłym roku wydarzyło się i jakie mamy oczekiwania na ten nowy rok. Trzeba przyznać, że ten rok był bardzo udany, chociażby przez to, że obchodziliśmy dwudziestolecie funkcjonowania samorządu powiatowego i budżet powiatu drawskiego wzrósł do pierwotnej wersji o prawie 14 milionów złotych. Dobiliśmy do 100 milionów złotych. To jest liczba i kwota, która nie miała miejsca wcześniej. Jesteśmy z tego dumni, że udało się zrealizować szereg projektów i programów. Z miastami, gminami, z wójtami, burmistrzami spotykaliśmy się, aby przedyskutować, co jest najpilniejsze dla mieszkańców naszego powiatu. W wyniku tego zrodził się pomysł, aby część projektów dokończyć realizację, ale nowe też wdrożyć i niektóre zostały już zakończone, ale większość z nich jest realizowana czy będzie realizowana w następnych latach. Dlatego też, szanowni państwo, <clears throat> wydaje się, że bardzo dobrym pomysłem szpitala oczywiście, bo to szpital realizował i otworzył oddział kardiologiczny, ale myśmy mu w tym pomogli, zakupując budynek na bardzo korzystnych warunkach, budynek PKO BP. I tam został uruchomiony KOS Zawał, czyli kompleksowa obsługa osób po zawale. To jest drugi w naszym województwie taki oddział, jedyny do tej pory funkcjonował w Szczecinie w klinice. Szpital współpracuje w tym zakresie ze szpitalem w Kańsku, ale i również z kliniką w Szczecinie. Także dumni jesteśmy z tego, że po raz pierwszy w naszym powiecie kształci się młodzież z zagranicy, konkretnie z Ukrainy, gdzie 24 młode osoby z Ukrainy podjęło naukę u nas w szkole. Też jako pierwsi w województwie uruchomiliśmy liceum specjalne, liceum dla osób z zespołem Aspergera i niedoskonałościami sprzężonymi, aczkolwiek w pełni intelektualnej normie i to jest też duża satysfakcja, że stworzyliśmy taką szansę i możliwość tym młodym ludziom. Szanowni Państwo, jesteśmy dumni, że w wyniku tych przedsięwzięć, także nowych, które powiedzą koledzy starostowie, starosta Nagórski, starosta Włodarczyk, planujemy uruchomienie ZOL-u, jak również Centrum Zdrowia Psychicznego. Na początku to są poradnie, które już funkcjonują. Ja w imieniu samorządu powiatowego bardzo serdecznie chciałbym podziękować samorządom miejskim, samorządowi gminnemu, burmistrzom, wójtowi za współpracę. Można powiedzieć, że wzorową współpracę, do której wracamy po wielu latach. Jest to dla nas duża satysfakcja, że pomimo początkowych okresów Może niezadowolenia ze tej współpracy, bo dało się to odczuć nawet podczas sesji naszych, czy sesji miejskich, czy gminnej, ale doszliśmy do porozumienia i efekty tego są widoczne. Jak już powiedziałem wcześniej, w szczegółach powiedzą koledzy starostowie. Dziękuję serdecznie i wszystkim z racji dzisiejszego spotkania chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia, podziękować za współpracę także wojsku, bo tutaj też musimy to podkreślić, że ta współpraca coraz lepiej się rozwijała w poprzednich latach i rozwija. Serdecznie dziękuję.
I w tym roku zetknęliśmy się z dużym wyzwaniem w oświacie ponadpodstawowej poprzez włączenie do naszych szkół średnich młodzieży z dawnych gimnazjum i jednocześnie ze szkół podstawowych. Przed nami to duże zadanie, bo musimy stworzyć tej młodzieży ciekawą ofertę. Powzięliśmy decyzję o stworzeniu kilku oddziałów nowych, zupełnie nowych na naszym terenie, które zaowocowały tym, że w klasach pojawiło się dużo więcej młodzieży. Są to technikum informatyczne, technikum drzewne, liceum dla dzieci z zespołem Aspergera. Takie liceum jest pierwsze w naszym województwie zachodniopomorskim. Z innych zadań oświatowych na uwagę podkreśla rozwój szkolnictwa zawodowego. Chcemy to przywrócić. Szkoły branżowe stają się nieodzowne dla przyszłości tego regionu. Dwie szkoły, które znajdują się w Czaplinku i w Drawsku Pomorskim, oferują bardzo szeroki i nowoczesny wachlarz oświatowy. W Czaplinku dominujące są technikum właśnie drzewne, szkoła branżowa drzewna i obróbka maszyn, nowoczesnych maszyn CNC, a w Drawsku Pomorskim zawód technika samochodowego, technika hotelarstwa i hit ostatnich miesięcy, uczymy lakierników. Lakierników, którzy są jedyni w całym makroregionie, w naszym województwie właśnie jedyna szkoła, która uczy tego zawodu.
W ramach kontraktu samorządowego w roku 2019 realizowaliśmy program dostosowanie infrastruktury szkolnictwa zawodowego do potrzeb rynku lokalnego strefy centralnej powiatu drawskiego. Kwota przerobiona w roku 2019 to ponad 750 tysięcy, z tego 500 parędziesiąt tysięcy to jest kwota dofinansowana w ramach RPO Urząd Marszałkowski. Program obejmował ponad 23 szkolenia i kursy, w którym brało udział ponad 160 uczniów, jak również nauczycieli. Powstało 6 pracowni, dwie pracownie gastronomiczne, pracownia obróbki tworzyw sztucznych, Pracownia hotelarska, pracownia diagnostyczna.
Obok szkół ponadpodstawowych doskonale rozwija się w powiecie drawskim opieka, bo tak to trzeba nazwać, i zapewnienie bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo poprzez tworzenie indywidualnego podejścia do dzieci. Takim przykładem może być zespół placówek terapeutycznych w Bobrowie. Długa nazwa, ale świetna robota. Bobrowo obejmuje jakby cały wachlarz osób z dysfunkcjami, z niepełnosprawnościami. Od przedszkoli, przez szkoły podstawowe, branżowe, czyli zawodowe, liceum, a nawet opiekę nad osobami już dorosłymi, które skończyły swoją edukację.
W 2019 roku przeznaczyliśmy na modernizację obiektów oświatowych w powiecie drawskim kwotę ponad 1 150 000 złotych. To były środki przeznaczone na modernizację obiektów zespołu szkół ponadgimnazjalnych, zespołu placówek edukacyjno-terapeutycznych w Bobrowie, jak również Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy. Ta kwota przeznaczona była po to, żeby poprawić warunki nauczania dla dzieci. Jesteśmy akurat tutaj też w obiekcie przedszkola dla osób niepełnosprawnych przy ulicy Złocienieckiej. Przeznaczyliśmy kwotę tutaj na ten obiekt, na modernizację, kwotę ponad 500 tysięcy złotych.
Jednym z nowych obiektów, które udało nam się utworzyć wraz z Drawskim Szpitalem, jest KOS, czyli Koordynowana Opieka Specjalistyczna po Zawałach. Jest to w tym roku utworzony nowy obiekt. Na potrzeby tego obiektu poniekąd został zakupiony budynek po byłym banku, ponieważ mieściły się tutaj, w tych pomieszczeniach, biura Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie.
W czerwcu, kiedy Starostwo Powiatowe nabyło budynek po byłym banku przy ulicy Piłsudskiego 20, przystąpiliśmy bezpośrednio do modernizacji tego obiektu. On był niezbędny dla poprawy sytuacji i pracowników, jak również też i klientów Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, który znajduje się na pierwszym piętrze tego obiektu. W części parterowej zostały ulokowane dwa wydziały, Wydział Architektury i Budownictwa, jak również, gdzie się znajdujemy w tej chwili, Wydział Komunikacji. To poprawiło znacznie warunki pracy i przyjęcia interesantów, a w pomieszczeniach opróżnionych, powiedzmy, przez te wydziały głównego budynku starostwa będzie mieściło się Centrum Usług Wspólnych. Nakłady, które zostały poniesione zarówno na kupno, jak i modernizację tego obiektu, to jest kwota około 1 600 000 złotych.
Powiat Drawski stara się aktywnie reagować na ogłaszane konkursy inwestycyjne, w ramach których istniałyby możliwości dofinansowania W wysokości nawet 95%. Aktualnie oczekujemy na wyniki postępowań na dwa nasze obiekty znajdujące się w Drawsku Pomorskim przy ulicy Piłsudskiego 20 oraz na ulicy Warmińskiej.
W służbie zdrowia dostrzegamy bardzo dużą potrzebę zaopiekowania ludzi starszych, osób starszych, dlatego też od początku kadencji rozpoczęliśmy rozmowy i projektowanie przyszłego zakładu opiekuńczo-leczniczego. Poznaliśmy wybitną postać na naszym terenie, panią dr Ewę Gizę, dyrektora szpitala MSWiA w Kańsku, która z zawodu jest psychiatrą i udało się nam rzutem na taśmę, powiem, pod koniec ubiegłego roku otrzymać kontrakt z Narodowego Funduszu Zdrowia na utworzenie poradni zdrowia psychicznego w Drawsku Pomorskim przy ulicy Obrońców Westerplatte.
Znajdujemy się w Domu Pomocy Społecznej w Darskowie, gdzie powiat drawski prowadzi swą największą inwestycję kubaturową o łącznej wartości 3,5 miliona złotych i dotacji w wysokości 2 milionów złotych. Budynek podlega kompleksowej termomodernizacji. W ramach tego będzie wymienione pokrycie dachowe, ocieplenie ścian, centralne ogrzewanie i również oświetlenie w przyszłości będzie oświetleniem LEDowym. Ciekawostką jest sposób zasilania budynku, a mianowicie z pobliskiej biogazowni dostarczane jest ciepło. W roku 2019 jest to nasza największa inwestycja pod względem finansowym.
W roku 2019 udało się zrealizować jedną z dróg, to jest droga od Krajowej 20 do Bobrowa, jak również skupiliśmy się na realizacji projektów technicznych. Projektów technicznych, które były podstawą do tego, żebyśmy mogli złożyć wnioski o dofinansowanie. Stąd też rok 2020 będzie rokiem, który będzie zakładał wykonanie w inwestycjach drogowych ponad 13 milionów wartości modernizacji. Oczekujemy jeszcze na dwa wnioski, dość duże, wniosek na drogę Drawsko-Gudowo na ponad 14 milionów, jak również dwie drogi, jeżeli chodzi o Kalisz Pomorski gminę, to jest Korytnica i Giżyno. Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować burmistrzom i wójtowi gminy Wierzchowo, powiatu drawskiego, za partycypację w kosztach realizacji modernizacji dróg powiatowych.
Dla spółki rok 2019 był bardzo dobrym rokiem. Zakończyliśmy zakupy autobusów nowych. W 2019 zakupiliśmy 2 busy i 6 nowych autobusów dużych. W sumie zakupiliśmy 16 nowych autobusów na 32 jednostki.
Powiat drawski jest organizatorem transportu zbiorowego publicznego. W roku 2019 realizowaliśmy 14 linii, gdzie nasz przewoźnik PKS Złocieniec przewiózł ponad 70 tysięcy mieszkańców.
Rok 2019 to również wniosek, który pisaliśmy do Urzędu Marszałkowskiego o dopłatę do wozokilometra na rok 2020 w kwocie ponad 600 tysięcy złotych. Jest to dobry symptom na rok 2020.
Powiat Drawski to powiat wielu jezior, rzeka Drawa, rzeka Wąsawa, mnóstwo lasów i przepiękne tereny, które chcemy promować i promujemy wespół z naszymi gminami, ze Złocieńcem, Kaliszem, Czaplinkiem, Drawskiem czy przepięknym terenem gminy Wierzchowo. Pojezierze Drawskie promujemy wieloma działaniami, na które pozyskujemy środki. Dzięki dofinansowaniom udało nam się przeprowadzić w tym roku kilka imprez, które także podkreślają atuty, walory naszych ziem. We współpracy z gminami także wspieramy ich imprezy, święta, święto Ogórka w Kaliszu, święto Drawy w Złocieńcu, czy też nasze święto takie dosyć humorystyczne, ale jakże trafnie pokazujące nasz potencjał, święto Słoika w Drawsku Pomorskim.
Rok 2019 minął, można powiedzieć, bardzo dobrze, przy bardzo dobrej współpracy Rady Powiatu Drawskiego z Zarządem Powiatu Drawskiego. Podjęliśmy wiele uchwał, które umożliwiły realizację zadań w bardzo dobrym zakresie i to nas bardzo cieszy. Miejmy nadzieję, że rok 2020 przyniesie jeszcze większe korzyści dla mieszkańców powiatu drawskiego.